Hej, cześć, witajcie, z tej strony Polak2013 i witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta na modach. Ze mną jest oczywiście Kuba.
Hejka.
I tam gdzieś w tle lata se Bedgosz. Ale to już <laughs> inna historia. W każdym razie, co będziemy robić w tym odcinku? W tym odcinku, po pierwsze, Kuba będzie budował wieżę do końca świata, do kosmosu.
Ta. Tak.
A tak serio tutaj buduję wieżę, w której będziemy po prostu mieć windmilla na samej górze, tam będzie taki cypelek. Chcemy odwzorować taką prawdziwą elektrownię wiatrową.
To potrzebujemy iron bloków.
Wiecie, iron bloków? Dlaczego iron bloków?
Tak. Jak będziemy mieli iron, to zrobimy to z iron bloków. Oki?
Nie, to ładnie wygląda.
Tak! Gdzie? To wygląda jak wieża <laughs> Taka, kurde, z XIX wieku.
No dosyć. Może być. Dobra, w każdym razie. To ma tylko wyglądać mniej więcej, nie ma idealnie odwzorowywać. W każdym razie...
Ja tak zrobię, że będzie... No.
No, mów. Co tam?
Ja tak zrobię, że będzie ładnie, ale to kiedyś.
Dobrze. Dobrze.
Teraz jesteśmy biedni.
W każdym razie wywalmy najpierw to, co nie potrzebuję. W kosmos. Tam jest kosmos, prawie że. I teraz tak. Poza odcinkiem polatałem trochę.
Okej.
I pozbierałem trochę surowców. Troszkę ich jest, aczkolwiek to jeszcze, no powiedzmy, nie jest wystarczające na nasze potrzeby.
Okay.
Wrzucimy do przepalania. Zobaczmy, ile tego tutaj jest. No, powiedzmy, że ta ilość mnie jak na razie satysfakcjonuje. W każdym razie, dzisiaj chcę poruszyć industriala.
A.
Takie totalne podstawy. Czyli tak, potrzebujemy na początek sobie stworzyć nie piecyk, tylko ekstraktor. Dlatego, że będę chciał sobie robić więcej gumek. <clears throat> Ale zanim go w ogóle ruszymy i zrobimy, to potrzebuję sobie zrobić farmę drzewa gumowego. Teraz pytanie, w którym miejscu trzeba posadzić. Dobra, posadźmy je tutaj. O, tu. Niszczymy trawę. I za chwilę zamiast tutaj trawki posadzimy sobie ładnie drzewo. Po raz kolejny pojawiały się komentarze odnośnie zagrania z nami. I tak jak powiedziałem w poprzednim odcinku, podtrzymuję swoje stanowisko, że na odcinek będzie można się dostać, ale na odcinek nic więcej. Tak, czyli nie będzie można tutaj się wbić na stałe. 3, raz, dwa, trzy. Tutaj. Tu, tu. I czy ja mam mączkę kostną? To jest to dobre pytanie. Czy ja mam mączkę kostną? Kurczę. Dobra, mam kości. Więc z tych kości... Okej, jestem z powrotem. Tak jak mówiłem. Wybrałem sobie kości ze skrzyni i teraz sobie pięknie, ładnie pomożemy drzewkom. Raz, dwa, trzy, cztery, szkielet. Giń. Giń. Dobrze, zginąłeś. O, creeper. Ja teraz bardzo poluję na creepery, bo potrzebuję dużo gunpowdera. Żeby zrobić, kurczę... No, proszę mi tutaj ginąć. Żeby zrobić, proszę ja was, piec do stali. Bo tam jest potrzebne TNT do tego. Co nie? Także no. Trochę na to poczekamy. Creeper jest na górze. To może dopadniemy od razu. Aha, jednego zabiłem, a drugi wybuchł mi za plecami. Super. Świetnie. Po prostu nice. Dobra. <laughs> Nie, no to jest hit po prostu. Jednego creepera udało mi się ubić, a drugi zaraz za plecami. Trz, bum. Kurde. Dobra, ja później to ogarnę. Dobra, na razie niech będzie, później to ogarnę. W każdym razie. Applied, nie applied, tak zwany Red Power. Starzy gracze będą wiedzieli, o co chodzi. Nowi może niekoniecznie. Red Power udostępnia nam taki fajny przedmiot, którym możemy sobie szybciutko ścinać liście. Wykonuje się go przykładowo. Ej, w sumie to nie z tego, <coughs> tylko z rubinów go bym wykonał, prawda? I ze sticka. Koronawirus atakuje.
Ta.
Słychać.
Okej. Dobra. Teraz tak. Wszystkie te liście ciachamy po prostu, żeby ich się pozbyć. Głównie po to, żebyśmy mieli lepsze dojście do naszej gumy. Prawda? Proszę bardzo. Ciach, ciach, ciach.
Dobra. Pierwsza wieża skończona.
Tak? Jak pierwsza? Znaczy to jest wieża, nie? A tam chciałem, żebyś zrobił jeszcze ten cypelek wystający. Żeby on tutaj wystawał w moją stronę, taka główka, jakby na elektrowniach wiatrowych jest. Wiesz, o czym mówię?
Poczekaj, chłopie.
Zrobisz?
Czekaj.
Zrobisz? Zrobisz?
Zrobię. Ja nie zrobię.
No jak? Ty byś nie zrobił, no.
Ja nie zrobię. Chłopie. No nie zrobię niestety, marble się skończył. <laughs>
A to się wykopie, później się zrobi. W każdym razie teraz tego i tak nie wykorzystam. Dopiero może w kolejnym odcinku. Także spoko. Na razie będziemy lecieć, tak powiem, na energii z węgla. Aj, no, dobra, tamten może być. I teraz tak.
Coś w tym stylu?
Znaczy, no taki wystający, aczkolwiek on jest trochę większy.
No nie, powiem ci tak.
On powinien być troszkę większy, mi się wydaje.
Powiem ci, chłopie, tak. Nie wiem, jak to wygląda.
W sensie szerszy.
Szerszy, dobra.
Szerszy i wyższy, nie? I dłuższy, i dłuższy, bo on z tyłu wystaje jeszcze.
Wyższy i szerszy, okej. I dłuższy, i dłuższy. A to z tyłu tam się dorobi potem.
No spoko, spoko. Znaczy, no wygoogluj sobie elektrownia wiatrowa. Ci wyskoczy, jak to wyglądać powinno.
Nie chce mi się. Wiesz, że jestem leniem.
Wiem.
No właśnie.
Wyrzućmy te zbędne nasionka.
Byle nie spaść.
Dobra. Jeszcze mi 14 drzewek zostało. Także spoko. Teraz tak. Bierzemy sobie oak wood planki i wykonujemy coś takiego jak treetap. Siema kura. I teraz za pomocą treetapa podchodzimy do tego i kierujemy się na takie pomarańczowe glutki. I zbieramy żywicę. Sticky resin. To jest chyba żywica, jak się nie mylę. W tłumaczeniu na polski. Albo kauczuk. W każdym razie po przepaleniu tego będziemy mieli gumę.
To na pewno.
Dobra, skończył się marble. Coś w tym stylu?
A, czekaj, nie krzycz tam.
Sorry.
Co ci mówiłem o krzyczeniu?
Sorry.
No, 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 coś takiego.
O kurde, ja prawie spadłem. Dobra, chłopie.
Coś takiego. I w środku tam, żeby była drabinka na górę.
Chłopie, tam, gdzie były te wiedźmy, co nie? Tam było takie jedno masz do wody.
No.
Robię skok wiary.
No.
Robię skok wiary.
Padniesz.
Co?
Padniesz.
A jeszcze przeżyję?
Padniesz.
A jeszcze przeżyję. Co?
To i tak padniesz. Czekaj. No, dawaj, padniesz. Aj, poczekaj tylko, czat odpalę.
Czekaj. No kurde. Co?
Czat tylko odpalę, no, dajesz, skacz.
O, czekaj. No, o blok się pomyliłem.
Mówiłem, mówiłem, mówiłem,
<clears throat> O blok się pomyliłem. No, o blok. Masz jajkiem. <clears throat> No, o blok się pomyliłem.
ale mówiłem, że padniesz.
Dobra, dobra. Ty, ładnie to wygląda. Takie trochę... No nie, weź spadaj, pająku. Wiesz, jakby to jeszcze ładnie wyglądało?
No.
Jakby nie było płaskie od dołu, tylko też półokrągłe.
Tu jest jeszcze jedna. Czy ty możesz mnie nie bić na nagraniu?
Zrobiliśmy jetpack.
Dziękuję, halo. Szkielet? Przecież mieliśmy umowę. Złamałeś ją. No to teraz padniesz.
Tylko ja mogę bić Polaka na nagraniach.
No nawet ty nie możesz. Bo możesz zostać zbanowany.
A chcesz udowodnić, że mogę?
A.
Dobra, idź już z tym mieczem. Bo pójdę i dobra, idę po moich kolegów.
Przecież tam już nie ma. Wiesz o tym?
Koledzy? Koledzy?
Ty, ale wiesz, że żeby po tych kolegów iść, to trzeba ich jeszcze mieć, prawda?
Koledzy? Dobra, biorę sobie wasz baner jako pamiątkę.
Dobra. Teraz tak, trzeba policzyć, ile my sticky rezi potrzebujemy, żeby zrobić ekstraktor i generator pierwszy, prawda? Ekstraktor wymaga tylko electric circuita, czyli 6 gumek, a generator, proszę ja was, wymaga gumek. Gdzie ten generator tu jest podstawowy? Tu jest.
O! Mam baner, kolego.
Jednej gumki chyba tylko, bo bateria jednej potrzebuje. Dobra. Czyli przepalimy tylko 7 sticky rezi. Resztę przetworzymy w ekstraktorze.
Czy ty już popsułeś piec, kolego?
Nie, po prostu jest pusty.
I wylałeś krew? Ale krew.
A, no tak, wylewałem ją.
A, to idę tam skoczyć.
<laughs> Nie! Czemu?
Za głupie pomysł.
To ja cię swapkuję papką. Kurde. Taki kozak jesteś? Ty! Dobrze, że masz czat wyłączony.
Nie mam.
Aha, czyli wiesz, co napisał Bedgosz?
<laughs> Widzę.
Ile masz AP?
Już skończyłeś?
Nie. Kurde! Twoja zbroja jest OP! Też chcę taką.
Poczekaj chwilę.
No, czekaj, okej. No, mówiłeś, poczekaj chwilę.
Nie.
Nie, co ty? Ty oszukujesz to jedno.
Ej! Nie bij, kurde, bo cię serio walnę zaraz. Jeszcze raz mnie uderzysz, to cię zbanuję.
Dobra. Dobra. <laughs>
Może idę kraftować. Idę kraftować.
Sam se będziesz budował.
Idę kraftować.
Sam se będziesz budował. I kopał. I kopał.
Już, spokój. A kopię i tak sam ostatnio.
No na pewno, chciałbyś.
No. <laughs> Gdzie? Przecież ostatnio jak cię prosiłem o idź, chodź ze mną po surowce, to powiedziałeś, że nie.
No sorry, God of War był ważniejszy, no.
Aha. No kurczę, jak coś jest ważniejsze, no to... Dobra, ja mam przy sobie młotek, ja młotka szukam. Dobra, teraz tak. Przerobimy w sumie już całe żelazo. Chodźmy jeszcze po więcej żelaza i po koper. Teraz tak, potrzebujemy zrobić na pewno nożyczki. Więc jak to było? 3 do 2? Tak, w ten sposób. I musimy troszkę kopru przepłukać jeszcze. Dobra, koper przepłukany. Proszę bardzo, ciachamy na kabelki. Teraz te kabelki zamieniamy w ogumione. Jak to powinno nazwać.
Taka sobie.
Chociaż nie wiem, po co ja tyle gumek robię, skoro później mi widzowie uciekają. <laughs>
Żeby nie dzieci nie mieć.
Nie, właśnie to jest zły pomysł, bo jak ja robię tyle gumek, to mniej dzieci się rodzi i mniej widzów później mam.
No właśnie.
Trzeba ograniczyć produkcję gumek.
<clears throat> No wiadomo, tylko na dzieciach jest content.
No ja ci mówię.
Znaczy co?
Nie no, śmiejemy się.
A. On tak, ja nie.
A ja kopię sobie tunel.
Dobra, 4. Aj, muszę zrobić jeszcze jeden motek jednak. Dobra, moment. Czy ja mam tutaj gdzieś treated sticky jeszcze? Ja pamiętam, że ja ich przynosiłem więcej. Znacząco więcej. Tu są. Bo niestety... Tak, gra wymaga tych sticków. Do tego hammerka. Dobra. Mamy hammer i teraz tak. Jeszcze tin musimy przerobić. Aj, ja zapomniałem, że ten kabel, który miałem zrobić z tego, miał być tinowy. Czyli muszę jeszcze jedną gumkę poświęcić.
Będzie więcej widzów.
Mniej.
Więcej.
Mniej.
Bo jeśli poświęcisz jedną gumkę na inne cele niż bronienie od dzieci, to wiesz, będzie więcej widzów.
Ty mnie źle zrozumiałeś.
Pewnie tak.
Jeszcze jedną gumkę muszę stworzyć.
A, takie buty. Myślałem, że źle zrobiłeś.
No.
A.
Teraz tak. Potrzebujemy machine blocka. Kurde, za dużo mam rzeczy wokół. To wywalamy, to. Dobra, reszta mi się przyda. I zabieramy tą gumeczkę. Proszę bardzo. I oczywiście standardowo. Wiecie co, ja sobie wezmę tego redstone'a więcej od razu, bo ja wiem, że ja go jeszcze będę potrzebował. I izolowany kabel, proszę bardzo. Jak się robi baterię w końcu?
Nie wiem, jakoś na pewno.
A, elektronit. Tylko że ja elektronitu, mi się wydaje, nic nie zbierałem.
Mam 6 sztuk.
Dobra, mam troszkę w skrzynce. Będę musiał w każdym razie zacząć to zbierać. Się nie spodziewałem, że to będzie mi potrzebne kiedyś.
Potrzebujesz? Mam 6 sztuk.
No wezmę. Teraz tak, generator. Jeszcze jeden piecyk potrzebuję.
Pochodnie, pochodnie, pochodnie. Pochodnie. Gdziekolwiek.
Dobra, mamy piecyk. Proszę bardzo. I teraz obtaczamy go ironem. I tworzymy, proszę Państwa, nasz pierwszy generator z Industrial Craft 2. Uhu, super. Teraz tak. Potrzebujemy... Masz jedną deskę przy sobie? Może.
Czekaj. Już mam. Dwie nawet.
Wow. Kurczę.
No.
Przydałoby się tego więcej towaru.
No, nie mam patyków w ogóle.
Kurczę, trzeba się wybrać do lasu. I ściąć więcej drzewa. Najlepiej to byłoby zrobić ten...
<gasps> Pochodnie, aż 400, Jezu.
No wiesz.
Wezmę sobie.
Teraz tak, chwilowo postawimy to tutaj. I to trzeba zasilić. Powiedzmy, że na razie 4 węgla tam wrzucimy.
Chcesz tego czegoś więcej? Mam jeszcze jedną.
4 węgla na razie tu wrzucimy i wrzucimy tutaj sticky resin. Teraz powoli te sticky resin będą się nam przetwarzać i wyprodukują nam 4 gumki.
Chłopie, kiedy mi łopatę zrobisz?
Po odcinku.
To mnie już nie będzie.
No cóż, to cię miało zatrzymać. <laughs> W każdym razie mamy nasz podstawowy ekstraktor. Kolejną rzeczą, jaką będę chciał wykonać, będzie kompresor. Kompresor, więc potrzebujemy tak. Electric circuit kolejny. Ok. Więcej basic machine'ów. Spoko, to nie jest problem. I stone'a czystego. Kwestia jest, czy ja mam jakiś kobel. To też jest towar deficytowy, bo cały kobel po prostu jaki mam, to wywalam w kosmos. Od razu. Jak tylko zbiorę. Dobra. Tworzymy kolejną maszynę zatem. Mamy Basic Machine Casing kolejny. Więcej gumy potrzebuję na kable. Proszę bardzo. Ogumiamy. I tworzymy kolejny circuit. I teraz zabieramy tylko stone'a. Oczywiście trzeba poczekać, aż się nam przetworzy. Ojejusiu. I zaraz będziemy to mieć wszystko. Na spokojnie. Właśnie, Kuba.
No.
Będziesz miał jeszcze jedno zadanie do zbudowania. Ale to już poza odcinkiem powiem Ci, o co chodzi, żeby nie było na odcinku spoilera.
No.
O tym będziemy się zajmować w kolejnym odcinku. A propos, jeśli ktoś ma ochotę, zapraszam do zostawienia łapeczki w górę pod odcinkiem oraz jakiegoś komentarza. Co możemy tutaj jeszcze zrobić, zmienić. A także zapraszam Was na Facebooka, którego jednak przywróciłem do życia. Tak. Jednak się to dokonało.
Jednak to zrobiłem. Zwlekałem z tym dość długo, ale stwierdziłem, że w sumie to czemu nie. Dobra. Wróćmy tu węgiel. Nie wiem, ile on produkuje EU w sumie. Mniejsze. W każdym razie więcej gumek będziemy mieć zaraz. Proszę bardzo, 18 rubberu. Teraz tak. Kolejną rzeczą, jaką będę chciał wykonać, będzie Metal Former. Mówię, dzisiaj zajmujemy się takimi podstawowymi maszynami. Chcę je potworzyć dzisiaj na odcinku, żeby później mieć trochę spokoju, powiedzmy, prawda? Potrzebuję brązu. Pytanie, czy ja tutaj mam coś brązu? Mam 8 sztuk. Za mało. Wyłączamy to. Ten hopper możemy tu wrzucić. To było 3 do 1. Więc wrzućmy od razu więcej, powiedzmy 12 do 4? Tak, do 4. I niech nam się to wytworzy. No, poprosimy. Proszę się przetwarzać. Halo? Zapłaciłem za prąd. Proszę bardzo. Proszę się przetwarzać, się nie rzucać. Halo, halo. A propos, na dniach możecie się spodziewać unboxingu, gdyż zamówiłem sobie trochę nowego sprzętu, żeby troszeczkę polepszyć Wam jakość filmów z jednej strony, a z drugiej strony trochę swój komfort przy nagrywaniu. Ale to już tak poza tematem. No, proszę przypalić koper. Halo, halo. Halo, koper. Konchia. Przetwarzamy się. Dobra. 16 kopru. Brązu. Co ja mówię? Brązu. 16 <laughs> brązu. Polak, ogarnij się. 16 brązu. Dobra, i tworzymy jeszcze tak. Hej, miało być koprowe jeszcze. Plejty. Przetworzone na kabelki. 30 kabli. Czy mi to wystarczy? Powinno, szczerze mówiąc.
Tak, 3 coile chciało, dobra. I teraz tak. Potrzebujemy oczywiście więcej plate'ów ironowych. I zaraz to wszystko będziemy tworzyć po prostu już, wiecie, kabelki i te wszystkie rzeczy w Metalformerze. Ale no, za chwilkę. Najpierw musimy go wykonać. Standardowo. I tak, jeden circuit jeszcze. Jeszcze. Jednak. I jeszcze jeden machine casing. I teraz potrzebujemy tak, toolboxy, a i nie mamy drewna, prawda? Kuba?
Co?
Nie mamy drewna.
Nie wiem.
Dobra, wiecie co, ja pójdę pościnać trochę i zaraz do was wrócę. Okej, jestem z powrotem. Udało mi się ogarnąć trochę drewna. Chociaż powiem szczerze, że myślę nad tym, żeby w końcu zrobić tą stal i ogarnąć, proszę ja was, Toolforge'a i tą lepszą siekierę, nie? I wtedy poszłoby się do lasu te wysokie drzewa pościnać i byłby spokój na jakiś czas. W każdym razie, dwie skrzyneczki. Do tego trochę brązu. Dokładniej 5, 10 sztuk. No 2. No, dokładnie. Dobra, mamy. Teraz toolboxy po bokach, elektryk na górze. Co to było?
Nie wiem.
A to u Ciebie było. I mam Metal Former. Dobra, Metal Former już się powolutku ładuje. I teraz tak. Będę chciał jeszcze wykonać parę rzeczy, ale to zaraz. Chciałbym wykonać jeszcze macerator, ale do maceratora potrzebujemy jeszcze tak coś takiego jak Rock Crusher. I do niego potrzebujemy...
Największy polski crusher.
Dobra. Dobra, potrzebujemy do niego blok stali. Czyli wiesz, co to oznacza?
No.
Że musimy pokoczować na creepery w nocy. W każdym razie, skoro to ma być w kolejnym odcinku, to w tym momencie skończymy już ten odcinek. Także komentujcie, subskrybujcie, dawajcie palcem, łapki w górę. I pamiętajcie zajrzeć na Facebooka, którego macie również w opisie, gdyż tak, chcę go dość mocno rozkręcić. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Także na razie wszystkim miłego dnia i cześć.